Cześć, siemaneczko, z tej strony MultiKuba. Nie no, już Kubuś, już Kubuś, zmieniłem nick, postanowiłem, że to jest chyba na to ostatni moment. Razem z nickiem zostały zmienione grafiki oczywiście. Link do grafika, który je wykonał, macie w opisie. Odpisuję błyskawicznie, więc polecam. Co dalej, co dalej? Chciałem wam podziękować za 400 subskrypcji, więc stwierdziłem, że co tam, dam wam moje ustawienia OBS-a i renderki. Nie, wydaje mi się, że jestem jedną z niewielu osób, które serio korzystają z takich ustawień OBS-a, bo na YouTubie to ja tego jeszcze nie widziałem nigdzie. No cóż, macie teraz płynność pokazaną pewnie na ekranie. Jeśli wam się taka podoba, to możecie skorzystać, tylko od razu mówię, że to jest chyba tylko na mocniejsze komputery, bo jakieś takie słabsze mogą tego nie osiągnąć. No i cóż, no i w sumie to chciałem wam jeszcze podziękować bardzo za największe przyrosty w moim życiu, bo serio, mam przyrost 90 subskrypcji w 28 dni, czyli kurwa, no masakra, nie dla mnie. Serio, w sumie 1/4 prawie moich subów zdobyłem w miesiąc. I to w lipiec. Zaczęły się wakacje, wróciłem do systematyczności. Fajny taki prezencik po powrocie. Jeśli bym utrzymał te przyrosty, to w sumie bym był w zasięgu 500 do końca wakacji. Serio, to już by było zajebiście, jakby się udało to wbić, więc subskrybujcie kanał. Ja was już zostawiam tutaj z moimi ustawieniami. Trzymajcie się, do zobaczenia na codziennych streamach. No. Jeszcze raz dzięki, cześć.
Now we won't go back home today until the very last hour. We still got few more days to slay.
Dobra, teraz przyszedł czas na ustawienie OBS-a. Tutaj to jest jak chcecie, w sumie możecie to sobie stawić, bo to tylko jest wygląd chyba. Tak bynajmniej mi się wydaje. Dobra, stream, tutaj macie klucz strumienia, to każdy ma swój. Streaming, tak wyglądają moje ustawienia do streamowania. 5000 bitrate'u, CBR, najlepsza jakość. Teraz ustawienia do nagrywania. NVENC, ten najnowszy encoder. Ścieżki dźwiękowe na dwie lecę, żebym mógł sobie po prostu ściszać dźwięk z gry, jak coś gdzieś krzyknę albo powiem za głośno, to mogę to sobie ściszyć. VBR, 80 tysięcy bitrate'u, 90 tysięcy bitrate'u. Profil ustawień, najlepsza jakość, profil high. Dźwięk to tutaj tylko po prostu słuchawki, mikrofon ustawiłem. Nagrywam w 240 FPS-ach, tutaj musicie mieć ułamkowe wartości FPS, żeby móc 240 ustawić Full HD. Filtr skalujący to Lanczos, 32 próbki, no. Z OBS to na tyle.
Dobra, teraz wam pokażę ustawienia Sun Vegasa. Renderuję Vegasem Pro 15, ale to się prawdopodobnie zmieni na 16. Dobra. I wchodzi się tak, to są rendery w sumie Full HD, to są chyba najlepsze rendery, z jakich korzystałem w swoim życiu, bo jest płynność dobra, jakość dobra i się bardzo szybko renderują te filmy, więc patrzcie. Wchodź sobie tutaj 1080p, 60 klatek i ustawiacie je dokładnie tak, jak ja mam ustawione. W ten sposób. Ten bitrate właśnie odpowiada za to, że te filmy się tak szybko renderują, a ta jakość jest tak dobra, bo serio, ja film, który trwa 20-30 minut, renderuję, no nie wiem, pół godziny, 40 minut, więc naprawdę okej. I tutaj jeszcze video rendering quality best. I to tyle. Możecie renderować swoje filmy. No. A więc jeszcze raz wielkie dzięki, że jesteście. Teraz chciałbym dobić te 5 subskrypcji do końca wakacji, będzie serio miło. Trzymajcie się, do zobaczenia na streamach, cześć.